W takim razie pytanie, czy jest możliwe zastosowanie w ogóle dysperbitu poprawnie? Moim zdaniem nie. Dysperbit daje złudne poczucie, że to, co zastosowaliśmy, jest wystarczające do ochrony naszych fundamentów. Skąd się w takim razie wzięła jego popularność? Stąd, że był to pierwszy produkt wodny w Polsce, który się łatwo aplikowało, nie śmierdział i nie niszczył styropianu. Do tego zostawia ładny czarny kolor, więc na pewno działa. Biorąc pod uwagę mnogość najróżniejszych sposobów na wykonanie hydroizolacji, naszym zadaniem jest po prostu zastosować odpowiednią w odpowiednim miejscu. Liczę na to, że po tej serii każdy z Was, czy to inwestor, czy wykonawca, będzie mógł spojrzeć bardziej technicznie i logicznie na to, co może się dziać pod ziemią. Wykonanie prawidłowych hydroizolacji to wcale nie majątek i na pewno za kilka lat będą one standardem i każdy będzie się liczył z czasem, jaki trzeba na to poświęcić. Pamiętaj, że odpowiednie podejście do budowy domu sprawi, że to może być ciekawa przygoda, a nie ciągła walka z przeciwnościami. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.